Dzień dobry, z tej strony prosty człowiek z Kociewia. Co by tu mówić? Pokażę, gdzie jestem może. Jestem na cmentarzu. Byłem dzisiaj pożegnać kolegę, pana Jenka Włodzimierza. Wspaniała rodzina, muszę przyznać. Było nas niewielu. Rodzina oczywiście, że tak powiem, troszeczkę mnie przymusiła, żebym poszedł na stypę. Tutaj niedaleko cmentarza właśnie była stypa. Tak, co chciałem jeszcze powiedzieć? Na stypie wszyscy starali się być weseli. Nagrałem nawet taki króciutki, że tak powiem, kilka sekund takiego filmiku bez przygotowania żadnego. Tam jeszcze siedział koło mnie z osiedla pan Wincenty, znajomy właśnie, przyjaciel pana Włodzimierza. Kolega Mirek, znaczy zięć pana Włodka i wnuczka Sonia. Może to wstawię tam takie właśnie, taki urywek właśnie z tego dnia. Wszyscy mówili, że Włodek by nie chciał, żeby ktokolwiek był smutny. No tak. Wiadomo, że ludzie byli smutni, na cmentarzu byli smutni, ale później tak doszli do wniosku, była taka mała grupa nas, żeby się właśnie nie smucić tego dnia, tak? Dlatego tam byliśmy tacy uśmiechnięci, trochę żeśmy sobie żartowali. A taka migawka była, nie chciałem tam nagrywać, chociaż podejrzewam, że nikt by nic nie powiedział, że tam było nagrywane coś więcej. Jeżeli chodzi o ten filmik z panem Jenkiem, Włodzimierzem, to rodzina powiedziała, że na pewno go obejrzy. Także nikt tam nic przeciwko temu nie miał. Bardzo zdziwieni byli, że chcieliśmy więcej jeszcze nagrać tych filmików. No ale to tam był taki projekt między nami. Tam miało być więcej, co prawda, tak, ale miało być i nie będzie, że tak powiem. Co jeszcze? To jest taki pożegnalny filmik, ale wnuczka i wnuk pana Jenka powiedzieli, że to na tym nie zakończy się. Że jeszcze postarałem się coś się odezwać. Będą chcieli te zdjęcia pokazać, co dziadek, o których wspominał, może nie te akurat, może będą jakieś inne pokazywać. Wnuczka bynajmniej i wnuk to cały czas powiedzieli, że będziemy w kontakcie i będą chcieli jeszcze tam jakiś filmik ze mną nagrać odnośnie ku pamięci, że tak powiem, dziadka, tak?
Byłoby miło. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Może nie będą chcieli, może będą się wstydzić, a może stwierdzą, że ten filmik poprzedni, co z Jenkiem nagrałem, że wcale nie jest tam jakiś taki godny uwagi i może po prostu to w ogóle wszystko nie wypali. W każdym razie chciałem powiedzieć, że może teraz sobie chwilę usiądę. Co się źle czuję. Ojej. Chciałem powiedzieć, że rodzina bardzo przesympatyczna. Bardzo się zdziwiłem, że wnuk się tak rozpłakał. Nie myślałem, że wnuk się aż tak bardzo rozpłacze. Chłopak 20 lat. Zawsze go tam często widziałem z Jenkiem. No ale widać, że jednak byli bardzo zżyci. Jenek miał 3 córki i jednego syna. Syn przyleciał z żoną z Anglii. Córki mieszkają tutaj, jedna w Leźnie i dwie w Gdańsku, na osiedlu, tutaj gdzie Jenek mieszkał. Wszyscy grzeczni i życzliwi bardzo. Zaprosili mnie na stypę, twierdząc, że ja muszę przyjść, że Jenek by się obraził. Był jeszcze pan Wincenty, to wspominałem. Pan Wincenty był, koło którego siedziałem, tak, nawet w toalecie sobie żartowaliśmy, <laughs> że nawet w toalecie muszę z panem Wincentym być, za ścianą był. Bo to były takie toalety damsko-męska. No dobra, to tyle. No tak jak wiadomo, widać gdzie jesteśmy. W takim właśnie miejscu. Tam na ten grób chyba już nie będę dalej szedł, bo wiem gdzie jest, zrobiłem zdjęcie kwatery, nie będę tam dalej szedł. Co jeszcze? Taka chwila refleksji. Chciałem coś powiedzieć, ale w ogóle jestem nieprzygotowany. Dlatego podejrzewam, że i tak ten filmik puszczę, bo tutaj u mnie wszystko idzie na żywo. Co tu jeszcze powiedzieć? Tak sobie, o, właśnie przypomniałem jedną rzecz, taką głupią. Tydzień temu byłem u Jenka, w środę ten filmik nagrać, tak? Jeszcze mi powiedział o godzinie 10, zadzwonił, mówi: Wojtek, nie przychodź do mnie o 10, przyjdź do mnie o 12, bo ja się bardzo źle czuję. Znaczy tak w sumie nie powiedział, że bardzo się źle czuję, ale on mi to powiedział 2 dni wcześniej, ale powiedział tylko, że on nie może. I tak słyszałem w głosie, że albo po prostu nie chce tego nagrywać, co mieliśmy w planie, albo po prostu on się źle czuje. No ale później jak już do niego już poszedłem, nagrywaliśmy ten filmik, to on cały czas tam o tym właśnie mówił, że on się źle czuje, że on musi iść w czwartek do lekarza. Tak, no. Na pewno się źle czuł.
W ogóle nie rozmawiał z dziećmi o tym właśnie, że on tak coś nie za bardzo ostatnio z nim było. W ogóle nawet byli bardzo zdziwieni, że on ma kolegów, <laughs> że pana Wincentego tak dobrze znał. Znaczy, no dzieci wiedziały, że mnie znał, ale to też właśnie tak, jak się wszystkie zeszły do kupy, to później się okazało, że wszystkie jednym głosem mówiły, że on właśnie bardzo dobrze mnie wspominał. Najwięcej to pewnie podejrzewam, że wnuk wie, bo wnuk tam właśnie tak z nim był bardzo zżyty. Ja naprawdę bardzo byłem zdziwiony, że wnuk się tak rozpłakał. No było mi tak nawet troszeczkę głupio, jak zobaczyłem. Ale mówię, to są emocje, tak? Później oczywiście już na stypie starał się tak być taki, już ochłonął troszeczkę, już się uśmiechać. Ja mu tam tłumaczyłem, że tata, że dziadek tam ich kochał i wiadomo. Już nie pamiętam nawet, co ja już mówiłem. Ale mówiłem też do wnuczki, bo wnuczka była zainteresowana, czy on coś na tym filmiku powiedział o niej, tam, o wnuczce, o w ogóle. No nie powiedział, bo nie zdążył. Chciał powiedzieć, tak? Chciał powiedzieć na pewno teraz w czwartek, chciał powiedzieć coś więcej. Chciał powiedzieć na tych wyjściach ze mną w plenerze. I mieliśmy jeszcze jakieś w planie coś jakieś na grzyby. No tak. Pomilczę chwilę, bo jestem tak zmęczony. Ojejka. Nie wiem, jak ten filmik wyjdzie. Mało mnie to interesuje. Ja te filmiki nagrywam tak po prostu z głowy. Nie jestem przygotowany. Jestem tak nawet i troszeczkę zmęczony. Znaczy mogłem jechać sobie tam z Mirkiem do domu, bo oni tam mieszkają, ale nie wiem, czy jechali akurat w tamtym kierunku. Mówię, jeszcze przejdę tutaj się tą dróżką taką cmentarną. Pójdę do domu sobie troszeczkę ten obiad przetrawię. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć, bo ja właśnie teraz... Ja teraz nawet nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. A najważniejsza właśnie rzecz, co ja chciałem powiedzieć, bo ja miałem tylko powiedzieć dwa zdania. Chciałem powiedzieć, że byłem dzisiaj pożegnać pana Jenka Włodzimierza, tak się nazywał.